Witam Was w 36. odcinku podcastu Ku Spełnieniu. Tutaj Justyna Grochocińska z Pracowni Rozwoju Osobistego Slow Soul. W dzisiejszym odcinku chciałabym razem z Wami zastanowić się nad tym, czy warto rzucać wszystko i wyjeżdżać w Bieszczady. Odpowiem na to pytanie w dwóch odcinkach. Dzisiaj chciałabym zastanowić się nad minusami takich rozwiązań. A z racji tego, że mam za sobą długą historię rzucania wszystkiego i wyjeżdżania, to tutaj postawię się w roli eksperta i właśnie z perspektywy swoich doświadczeń odpowiem Wam na to, czy właśnie warto jest zdecydować się na takie radykalne rozwiązania. Podróżowanie i wyjeżdżanie jest bezpośrednio właśnie związane z tym archetypem podróży bohatera, o którym już mówiłam w poprzednich odcinkach. I właśnie w momencie, kiedy wchodzimy na taką drogę poszukiwań naszej drogi życiowej, często zdarza się tak, że mamy właśnie taką wewnętrzną potrzebę, żeby jechać, zostawić wszystko, zacząć wszystko od nowa, zacząć szukać gdzieś siebie i swojego sensu w innej lokalizacji. W moim przypadku skończyło się to tym, że za pierwszym razem wyjechałam na rok do Tajlandii, potem wróciłam na półtorej roku do Polski, potem wyjechałam jeszcze raz na rok do Tajlandii, potem wróciłam na półtora roku do Polski i na to półtora roku wróciłam do Polski z takim założeniem, że po roku wyjeżdżam i nie ma po prostu siły, że zostanę dłużej w Polsce niż ten jeden rok. Oczywiście wyszło trochę dłużej, a musiałam koniecznie wyjeżdżać, ponieważ, no właśnie, dobre pytanie. Niemniej jednak w planach była już wtedy podróż. Wielomiesięczna podróż. W pierwszej wersji miała być to Ameryka Północna, Środkowa i Południowa. W tej wersji ostatecznej miało być 6 miesięcy w Ameryce Północnej i Centralnej i Środkowej. A skończyło się właśnie roczną podróżą, która na dobrą sprawę się nie zakończyła, ponieważ zostaliśmy tutaj wraz z moim partnerem w Ameryce Północnej i w Kanadzie. Także tak właśnie kończy się rzucanie wszystkiego i wyjeżdżanie w Bieszczady, tym, że właśnie się tak troszkę krąży po świecie.
Także ja się śmieję właśnie, że moje poszukiwania sensu życia i swojej drogi życiowej skończyło się tym, że mieszkałam na 3 kontynentach, teraz mieszkam na 3. i spędziłam w sumie ponad 4 lata za granicą i ostatecznie mieszkam właśnie w Kanadzie. Także jest to na pewno jakiś sposób na to, żeby urozmaicić sobie życie. Ale jakie są wady takich rozwiązań? Pierwszą i podstawową wadą rzucania wszystkiego i wyjeżdżania gdziekolwiek jest to, że niestety przed sobą nie uciekniesz. I ja nie byłam tego do końca świadoma, ponieważ nie byłam świadoma też, przed czym uciekam. I te pierwsze dwa moje wyjazdy, dwa wyjazdy roczne do Tajlandii, to właśnie był taki sposób na to, żeby uciec. Uciec nie wiadomo przed czym, nie wiadomo po co i nie wiadomo dokąd. Dopiero później, w wyniku intensywnej pracy nad sobą, zamiast wyjeżdżać po to, żeby uciekać, zaczęłam wyjeżdżać po to, żeby szukać. Tak jak już mówiłam w tym właśnie pierwszym odcinku jakby z serii poszukiwań siebie, który też jest inspirowany moimi doświadczeniami, właśnie okazało się, że poszukiwania sensu i poszukiwania siebie, nawet jeśli są związane z tym, że pokonujemy bardzo wiele kilometrów i przemierzamy różne kraje, zawsze tylko i wyłącznie odbywają się wewnątrz nas samych. I to jest naprawdę niesamowite i paradoksalne, że możemy przeżyć tak samo niesamowitą wewnętrzną przemianę i transformację, tą taką podróż do wnętrza siebie, do swojego źródła, nie ruszając się po prostu z domu. I efekt będzie taki sam. Ale wracając do minusów tego wyjeżdżania i rzucania wszystkiego. Tak jak już mówiłam, przed sobą nie uciekniesz. Co to dokładnie znaczy? To znaczy to, że jeśli nie masz ułożonej relacji sama ze sobą i cały czas pracujesz nad sobą, cały czas masz w sobie silne konflikty, bardzo duże problemy wewnętrzne, problemy z pewnością siebie, całą masę blokad, to bez znaczenia, gdzie pojedziesz, jak daleko to będzie, czy nawet wyjedziesz na Marsa, to zawsze te problemy zabierzesz, chcąc nie chcąc, ze sobą.
I warto o tym pamiętać, ponieważ często jest tak, że wyjeżdżamy gdzieś, zaczynamy coś od nowa i po 2-3 miesiącach jest dokładnie tak samo, jak było w poprzednim miejscu. Dlaczego tak się dzieje? Przecież jesteśmy w zupełnie innym miejscu, między zupełnie, absolutnie innymi ludźmi, a schematy są dokładnie te same, które przerabialiśmy w poprzedniej lokalizacji i które stały się powodem do tego, że chcieliśmy właśnie to miejsce opuścić, wyjechać, uciec stamtąd. Przyczyną tego jest to, że nasza rzeczywistość będzie zawsze lustrem naszego wnętrza i będziemy przyciągać sytuacje i ludzi, którzy właśnie odzwierciedlają to, czego my w sobie nie akceptujemy, tego, co mamy w sobie przećwiczyć, tego, co mamy w sobie zmienić i tego, co mamy się nauczyć o sobie samym. Dlatego właśnie to jest tak szalenie istotne, aby tą pracę nad transformacją swojego życia przeprowadzać zawsze od środka. Oczywiście można wyjeżdżać i pracować nad swoim środkiem i wtedy możemy się spodziewać tego, że nawet jeśli te schematy pojawią się te same jeszcze raz, my wtedy je zauważymy, zwrócimy uwagę na to, co to powoduje, jaka jest tego przyczyna, rozwiążemy te źródłowe przekonania i ruszymy dalej. I wtedy zaczną się pojawiać zupełnie inne sytuacje, zaczniemy przyciągać innych ludzi i inne doświadczenia. Niemniej jednak to samo wydarzy się, kiedy nie ruszysz się z domu. Kiedy zmienisz siebie w środku, wtedy twoje otoczenie też ulegnie transformacji. I to dzieje się zwykle, jeśli chodzi o ludzi, którzy nas otaczają, to zwykle dzieje się na dwa sposoby. Po pierwsze, często dzieje się tak, że ludzie, którzy już są na innym poziomie niż my, czyli my się rozwinęłyśmy, poszłyśmy do góry, a oni są na niższym poziomie, oni po prostu tracą nami zainteresowanie albo my tracimy nimi i oni po prostu w taki naturalny sposób odchodzą, albo w mniej naturalny i bardziej gwałtowny. Lub nasze otoczenie rozwija się razem z nami. I to jest zawsze taki duży znak zapytania, kiedy jesteśmy w stałym związku. Bo kiedy intensywnie pracujemy nad sobą, to nigdy nie wiesz, jak twoja druga połówka zareaguje. Czy będzie chciała się rozwijać razem z tobą, czy po prostu w pewnym momencie odpadnie, mówiąc brzydko, ale dosadnie. Ale tutaj w ogóle zagalopowałam się w inną stronę relacji i związków, zamiast mówić o wyjeżdżaniu i rzucaniu wszystkiego. Jako samozwańczy ekspert rzucania <laughs> wszystkiego i wyjeżdżania, mogę powiedzieć także o innych konsekwencjach takiej decyzji. Poza tym, że niestety samemu od siebie się nie ucieknie, to jeszcze trzeba brać pod uwagę to, że Kiedy wyjeżdżamy do nowego miejsca, to wcale nie jest powiedziane, że w nowym miejscu będzie lepiej. I może być gorzej, może być tak samo. I wcale sama zmiana nie gwarantuje nam żadnego progresu, bo tak jak już mówię do znudzenia, zawsze zmiana musi zacząć się dokonywać w nas. A z takich już absolutnie prozaicznych i oczywistych rzeczy, to w momencie, kiedy wyjeżdżamy, zawsze zostawiamy coś za sobą. Zawsze jakiś etap naszego życia się kończy. Musimy pożegnać się z naszymi bliskimi, musimy często pożegnać się z naszymi przyjaciółmi i także wiele relacji na odległość po prostu nie daje rady i ze względu na to nasze relacje po prostu się kończą. Dlatego jest to na pewno taki aspekt, który należy brać w jakiś sposób pod uwagę. Zawsze jest tak, że jeśli jedna rzecz się kończy, druga się zaczyna i pojawia nam się przestrzeń na zupełnie inne doświadczenia i inne relacje. Ale o pozytywnych aspektach rzucania wszystkiego i wyjeżdżania w Bieszczady powiem już w oddzielnym odcinku. Dzisiaj jest troszkę krócej ze względu na to, że moje drugie imię dzisiaj to jest prokrastynacja i po prostu zeszło mi strasznie długo robienie niczego, dlatego <laughs> obowiązki się przesunęły w czasie. Ale w następnym odcinku powiem już szerzej o tych pozytywnych aspektach wyjeżdżania, bo to nie jest tak, że tylko wyjeżdżanie wiąże się z tym, że zostawiamy rzeczy, które są dla nas dobre, a my je rzucamy i jedziemy nie wiadomo gdzie i za czym. Z wyjeżdżaniem wiąże się naprawdę wiele wspaniałych rzeczy i wspaniałych przygód. I właśnie ze względu na moje doświadczenie i to, że właśnie jestem tym samozwańczym ekspertem od rzucania wszystkiego, opowiem o tym właśnie z perspektywy swoich doświadczeń w kolejnym odcinku, na który bardzo serdecznie Cię zapraszam. Mam nadzieję, że on zainspiruje Cię także do rzucania wszystkiego i wyjeżdżania. Chciałam jeszcze powiedzieć tylko jedną rzecz, że tak jak już mówiłam, to wyjeżdżanie i podróżowanie w głąb siebie wcale nie musi być związane z jakimiś dalekimi wyjazdami, tak jak u mnie po prostu wylotami na rok życia na jakieś inne kontynenty. Można też zrobić sobie taki krótszy wyjazd. Oczywiście jeśli nie ma pandemii, hotele są otwarte i generalnie rzecz biorąc nie ma tego całego szaleństwa i tej rzeczywistości, którą mamy teraz. Można to też potraktować jako taki właśnie wyjazd, który jest taką jakby podróżą w głąb nas. Ale o tym powiem już w następnym odcinku. Potem jak już będziecie miały całą wiedzę na temat tego, jakie wspaniałe rzeczy przychodzą nam z wyjeżdżania i rzucania wszystkiego. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Jeśli masz ochotę popchnąć swoją wewnętrzną transformację na absolutnie wyższy poziom i zabrać się za to dużo, dużo, dużo głębiej i chcesz mieć absolutnie natychmiastowe efekty, zapraszam Cię na sesję RTT. Aby umówić taką sesję, skorzystaj najpierw z linku, który znajdziesz w opisie, linku do darmowej konsultacji wstępnej. Na tej konsultacji porozmawiamy o tym, jak najlepiej mogę Ci pomóc i jak najlepiej możesz wykorzystać tą szansę, aby absolutnie stransformować swoje życie szybko i skutecznie. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.